Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Rox. Witam was w kolejnym odcinku z serii Sunlit Valley. Słuchajcie, dzisiaj pójdziemy sobie na wyprawę, bo potrzebujemy skóry, potrzebujemy żelaza, dużo rzeczy potrzebujemy, więc pójdziemy sobie po prostu w inną stronę zupełnie. Może w stronę tej wioski i tam dalej, za wioskę, ewentualnie tam do tyłu. Mamy dużo do przejścia i do ogarnięcia, więc chcę to ogarnąć. Więc sobie od razu pójdziemy tam, tylko muszę zrobić sobie miejsce w skrzynkach. No i dobra, i możemy iść na wyprawę. Jedzonko mamy, resztę się najwyżej zdobędzie po drodze. O, mamy ul nawet, więc ul też się przyda później. Więc na razie sobie popędzimy tutaj, może gdzieś tutaj znajdziemy jakieś krowy. Ewentualnie połazimy po kopalniach, ale nie jestem pewna, czy chcę na razie złazić do kopalni, tak szczerze, bo nie mam zbytnio pochodni. Na razie po prostu sobie połazimy. Zobaczmy, co tutaj w ogóle jest. No i połazimy, zobaczymy, czy znajdziemy w ogóle jakiekolwiek normalne drzewo. Widzę, że tutaj jest jakiś... You make... Co? You've seen the end of many species. Be gone. Czy ona mi pierdnął? Aha. Nie wiem, o co chodzi z tym drzewem. Serio. The fuck was oak? Be gone. Okej. Rozwaliłam go. Śmiesznie. Czy ja tutaj coś znajdę ciekawszego, czy raczej nie? No, to sobie możemy zebrać. Muchomor. O, questa mieliśmy na muchomora? Naprawdę? A pytanie gdzie? <laughs> Bo nie wiem. Czekajcie. Quest complete. Nie wiem. No nie wiem, o co chodziło z tymi, ale okej. To taki to jest klonowy, to też nie. Są klonowe drzewka. To idziemy dalej.
A tam coś jest? Chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Się zawróciłam, nie wiem dlaczego nawet. O, tam nie, drzewo akurat nie bije, to nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Pojęcia nie mam. Też nie rozumiem, czemu wioska akurat jest dobrze, a reszta jest taka popsuta. O, mamy krówkę. Dawaj. Kura się przyda. Tych krów. Kura by się mega przydała. Dobra, mogę wywalić te rzeczy tutaj. Powywalamy oprócz jedzenia. Dobra, idziemy. Dobra, mamy już trochę owieczek tutaj, więc dobrze, bo mamy wełnę dzięki temu. Dobra, idziemy dalej. Tu obok mamy wioskę. Pytanie, czy ja tą wioskę już całą splądrowałam, czy nie? Bo nie pamiętam również, czy ja ją plądrowałam, czy nie. Dobra, to się na pewno przyda, bo potrzebujemy książki. Więc to na pewno. Mamy kaczuszki. Zaraz się noc robi. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że robi się noc. A może będę mogła zrobić jakieś łóżko czy coś. Nie to. Tak. Tak. Mogę łóżko zrobić. No i fajnie, mam łóżko. Mam zwykłe, najzwyklejsze łóżko. Jest dobrze. Fajnie. Mamy koniki. Czy to jest kwiatowy koń?
Dobra, mamy chociaż jedną skórę. Moobloom, okej. Dawaj. O, ile skóry. Obdarował mnie skórą. Czy z niej wypada więcej skóry, czy mi się tylko wydaje? No nic, idziemy dalej. A, to są te zwykłe. Okej. Dobra, jedzenie będę miała sporo już. Więc nie jest źle. Dobra. Czy ja tu coś znajdę? Ciekawszego? Czy raczej nie? Tu nic nie ma. Tu mamy węgiel, chociaż tyle. Też ja nie pamiętam, że tutaj się w ogóle pojawiają potwory. <laughs> Tak szczerze powiedziawszy. Chyba tak, ale nie wiem, nie jestem pewna. Ale powinny się chyba pojawiać potwory. A tutaj w ogóle nic nie ma. A nie wiem, nie pamiętam do końca. Dobra, dawaj łóżko. A nie mam w ogóle umiejętności pod K, ja ciągle o tym zapominam. Movement speed. Healing, dobra. Pickaxe efficiency. Tu nic nie mam. Też nic nie mam. Tu mam movement speed. No dobra. A, to pójdziemy sobie tam dalej. No tutaj widzę już fajne rzeczy. O! To jest wodna kopalnia. W sensie wodna, pod wodą. Co to jest? Cynk. Żelazo. No żelazo się nam przyda teraz. Więc fajnie by było, jakbym zdobyła to żelazo.
Okej. Chyba tyle. Co to jest? Jakiś robal. Nie, nic tutaj nie widzę. Tylko to żelazo, które mi wzięło i tutaj poleciało. Ale tak to chyba tutaj nic takiego nie ma. Próbuję drzwi zrobić. Może to dalej działa? Nope. To dalej tak nie działa. Smuteczek. Myślałam, że mi zadziała to, ale nie działa to tak. A no trudno. Nie wiem, na których tych to działa, ale na tym najwidoczniej nie. Dobra, daję to żelazo po prostu zwyczajnie, normalnie. Dobra. Dobra, to tam niech tam zostanie już. A, to nic nie daje. Dobra, idziemy dalej. Dobra. To idziemy dalej. Jak to śmiesznie drzewo wygląda. Wow. Jak to drzewo śmiesznie wygląda, słuchajcie. Bardzo ciekawie. Bardzo interesująco to drzewko wygląda. Tak widać, że z biomu na biom przechodzi. Tak płynnie, tak ładnie. Oczywiście mówimy o płynności Minecrafta, więc aż tak płynnie to nie jest. Ale nie zmienia to faktu, że gdzieś doszłam. Dobra, gdzie ja jestem? Bo tak trochę nie wiem. To wygląda trochę jak taki biom. Faktycznie jakbym była jesienią gdzieś. Co ja tutaj mam? O! Nie będę musiała kupować tego. Fajnie. Propos krówek mamy też krówki. Ile mam? 10. Dobra, powinno styknąć chyba. Jeszcze najwyżej jedną krowę gdzieś znajdę i rozwalę. Dobra. Gdzie teraz jestem? Cebula. Cebulę mogę sprzedać sobie.
Dobra. Krówkę usłyszałam, tylko nie wiem gdzie. Gdzieś? Tak. Dobra. No to krówek porozwalamy, bo... Dobra. Tyle powinno już mi starczyć. Więc jest okej. Dobra, idziemy dalej. Co ja tu znajdę? Co ja tu znajdę? Sam las. To dosłownie sam las. Tutaj nic nie ma. Ziemniaczki. Ej, jaka to jest ładna dolinka, patrzcie. Ale ja tam nic nie widzę zbytnio. To jest tylko ciemno. Ale to ciemnodębowe drzewo ja potrzebowałam chyba. Czekajcie, tu? Do tego? Tak, Dark Oak. Dobra, to idziemy. Zbierzemy przy okazji kolejne drzewo. Tylko muszę uważać, żeby na to nie nadepnąć, bo zlecę. Whee! Kurde, ile to jest... Fuck. To dźwięk. Okej, mamy to. Mamy to, okej. Cyk, pięknie. Ej, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jeszcze jedno takie drzewo zetniemy i będzie dobrze. Dobra. Cyk. Pięknie. No i fajnie, i super. Bardzo mi się to zaczyna podobać. O, ale japa. Ale to jest japa. Podoba mi się tu. Trzeba będzie tu wrócić. To bierzemy japa. O, dwa. Dobra. I idziemy, słuchajcie. World loaded? Nie wiem, o co chodzi z tym.
Aha, claiming mode. Nie wiem. Nie wiem, o co z tym chodzi. Nie ogarniam. Dobra. Dom, teleport. Dobra. Wywalimy sobie na razie niepotrzebne itemy tutaj, gdzie mogę wywalić. Dobra. Mam to. Dobra, teraz idziemy z tym tam. A bo tu mi już rośnie. Myślałam, że ja w ogóle tego nie mam. Zapomniałam o tym. Ale dobra, to tam nic nie zmienia, bo i tak mogę to tak dać. O. Dzięki temu będę miała o wiele więcej tego. O, proszę bardzo. O, no i cyk. I dotąd niech sobie rośnie. To już nam daje trochę więcej ogarniętego wszystkiego. O, proszę bardzo, wszystko mogę dać. O. No i fajnie. Co ja mogę to zrobić na całość. Bo czemu by nie? Więcej dzięki temu zrobi mi się tutaj miejsca. Mamy to, słuchajcie, kawałek terenu ogarnięty. Dzięki czemu tutaj nam ładnie będzie to rosło i będzie widoczne bardziej dzięki temu, nie? Dobra. Idziemy dalej. Mogę to sprzedać, mogę sprzedać 8 ziemniaków, 6 ziemniaków. Dobra, to styknie na razie. Idziemy spać. Dobra, co ja tu jeszcze mogę zrobić? Na pewno z tego, co bym mogła zrobić, to poogarniać trochę syfu tutaj. To jest taki syf niezmierny, że to jest tragedia.
Po prostu tragedia. Dobra, ciemnodębowy i dębowy jeszcze, z tego co pamiętam. Potrzebowałam drewno, jest dębowe. O, wędrowny handlarz czy las. Dobra. Raz, dwa, trzy, tu będzie cztery. Nie wiem, czy bardziej pięć chyba. O. A tu się to po prostu powiększy. Dobra. Dobra, mamy to. Teraz tak. Dobra, na razie tyle styknie. Na razie nie wiem jeszcze, ile będę potrzebowała takiego. Dobra. Na razie wygląda to tak i będzie ok. Dobra. Więc będziemy mieć trochę więcej tutaj. Ale to będzie jeszcze jedno drewno, więc tu będzie to. Tutaj. To chyba tylko na 4 rodzaje drzewa mogę, nie? Dać. Czekajcie. Oak, dark oak, spruce and pine tree. Dobra, czyli tylko pine tree potrzebuję, czyli mamy 4 rodzaje drewna. Okej. Okay. Tylko nie mam tego. Mam dąb, mam ciemny dąb. Mam świerkowe, tylko nie mam właśnie tamtego innego drzewa. Ale to jest ciemny dąb i świerk.
Ciemny dąb, świerk. Dobra. Fajnie. Jak na moje bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Tyle wystarczy jak na razie. Dobra. Co ja bym jeszcze mogła tutaj poogarniać, bo nie wiem, trochę mam syf w skrzynkach. Nie wiem trochę, co tutaj zrobić z tym wszystkim, co ja mam w tych skrzyniach. Wiecie co, wezmę na razie te wszystkie drewniane rzeczy, to całe drewno, jakie mam. To po prostu wezmę na dół. Tutaj. Dobra, no tutaj mamy wszystkie rzeczy, które potrzebuję. Tu mamy to. A jak plecak się robi? Plecak. Aha, plecak muszę kupić. Od typa, od kociołków, dobra. To kociołek mogę w sumie zrobić. O, cyk. O, i mamy leather worker, dobrze. Jest dobrze, dobra. Tutaj jeszcze hajsiwo. Cyk, dobra. Idziemy. I zrobimy sobie akurat leather workera. Mój się też przyda. Do plecaka. Jak będę miała plecak, to już na spokojnie wtedy. Cyk. I idziemy tu. Dobra, czy przyjdzie jakiś nowy? Wziąć robotę, przyszłeś. Super. O, on sakwy sprzedaje też, ale ja chcę plecak. No i mamy plecaczek, słuchajcie. Co to jest Balenciaga? Co, kurwa? Jakieś kroksy, what the fuck? Jakieś moduły. Igły do szycia, okej. No dobra, mamy plecak, tak czy siak, więc mamy chociaż tyle. Teraz ustawienia, bo jak to było teraz z tym plecakiem, bo V to jest wytwarzanie, B to jest to. Co jest pod plecakiem? Jak ja mam otworzyć plecak, przepraszam bardzo. No dobra. Mamy plecaczek, więc to jest dobrze. Mamy to. Pickle dish, okej.
Dobrze. Więc mamy to. Teraz to by się przydało jeszcze robić. No, ja bym to sprzedała, bo to dużo kosztuje. Ja bym to sprzedała, słuchajcie. To kosztuje dużo, a ja jedzenia sobie zdobędę, tak czy siak. Bo mamy trochę już ogarniane. Więc ja bym to sprzedała, żeby się trochę odkuć finansowo. Dobra, tak, tak. Buraczki mogę sprzedać. No i na razie tyle. I mogę to jeszcze sprzedać. O, proszę bardzo. I 3T. Dobra, trochę hajsu zdobędę dzięki temu. Cyk, cyk, dobra. No i nie ma tragedii, słuchajcie, nie ma tragedii. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, jak to się mówi. Dobra, idziemy tu, bo tutaj odkładam wszystkie itemy. Pytanie, gdzie te itemy teraz są? Jakich potrzebuję. Ja już nie mam tego. Ojej, ja myślę, że mam. Mam dwa, mam dwa. Pytanie, u które... O, kolejny golem. Golemy się tu respią. Dobra, u którego to było? Który mi to sprzedawał, bo nie pamiętam. Ty to sprzedawałeś, ty to sprzedawałeś, dawaj to. Coś jeszcze. To sprzedawał? Chyba nie. No to nie wejdzie, prawda? Nie. Nie ma się... O kurwa! Odcinek bez zgonu to nie jest odcinek. Mi się zepsuły itemy. To kutas. Jakim cudem mnie tak walnąłeś? O fuck! Dobra, nie, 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 nie. Nie skacz tam.
Ja stąd mam rozumieć, że mogę go bić. Tak. Dobra. Dziękuję. Aha, bo ja miałam w ogóle coś innego sprawdzać. O, oni poszli już. Mam nadzieję, że ten mnie nie będzie bił teraz. Aha, to kupiłam od ciebie. Po co będzie ten szablon kowalski, mnie zastanawia, po co ten będzie. Nie, chyba nic tu nie ma więcej, co ja bym chciała. O dwa. Się kręci i w jedną, i w drugą, i w jedną, i w drugą. Okej. Zrobimy sobie całą zbroję, to będzie koniec odcinka. Pytanie, czy ja mam wszystkie itemy teraz na tą zbroję. To, to i to. Nie? To co ja potrzebuję? A, trybika potrzebuję. To mam. To, to i to. I tu potrzebowałam to. Tak. Mogę jeszcze, o, to zrobić. No i pięknie. Mam całą żelazną zbroję prawie. Został nam kolczy hełm do zrobienia. Ale to na tyle na dzisiaj. Słuchajcie, dziękuję wam za odcinek. Trzymajcie się. No i bye.